Słuchajcie, moi drodzy, też możecie pytać o swoich bliskich. Ja nie tylko kładę karty, ja nawet nie muszę tutaj żadnych gestów wykonywać, nie muszę wypowiadać żadnych reguł, tylko ta ochronna energia płynie na te osoby, o które pytacie. Dobry wieczór, witam.
Dobry wieczór, Ewelina z tej strony. Dodzwoniłam się po raz drugi.
Super! Ty już wybieraj numer.
Mam takie pytanie, co będzie u mnie w finansach?
Dobrze, kochanie, już patrzę na twoje finanse.
<laughs>
Skoncentruj się, dobrze. Ju- mhm. Już patrzymy, ale wiesz co, u ciebie z tymi finansami to tak średnio jest chyba.
Okropnie, okropnie.
No, widzę właśnie, bo tutaj piątka denarów to jest fatalna karta, jeśli chodzi o finanse. I tutaj jakieś nierozsądne wydawanie pieniędzy przy tobie się zaznacza.
<laughs> No mam nadzieję, że to się zmieni.
Ale to od ciebie, kochanie, zależy, żeby się zmieniło. Ty coś musisz w sobie zmienić. Ja oczywiście ochronię twoją drogę życia w finansach, żeby to się zmieniło. Powiem ci tak, no około pół roku te finanse się powinny poprawić, ale ty też coś musisz zrobić w tym kierunku, bo dostaniesz lanie ode mnie po programie.
Dobrze.
Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego życzę. <laughs> Dziękuję.